Czy za trzydzieści lat jeszcze będzie ktoś pamiętał o dżentelmenach, dobrych manierach i elegancji? Nawet jeśli tak, to wyobrażenie o nich będzie inne niż obecnie. Tak samo jak nasze przekonania o tych sprawach różnią się od tych sprzed kilku dekad. Witam na czasie Gentlemanów, nazywam się Łukasz Kielban, a dziś zabawimy się trochę w przewidywanie przyszłości i spróbujemy zarysować sobie mężczyznę z klasą z dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Jak dobrze wiecie, zarówno etykieta, jak i ideał damy czy dżentelmena stale ewoluują. Rzecz jasna, w pewnym stopniu inspirujemy się wzorcami z przeszłości, ale w dużej mierze wymagają one dostosowania do współczesności, żeby nie były jakimś przebraniem. Już nawet ludzie z dwudziestolecia międzywojennego z przekąsem wspominali maniery ich przodków z przełomu wieków. I w istocie wiele się zmieniło w ostatnich dekadach. Kiedyś pewnie pomówimy osobno o gestach i akcesoriach, które już porzuciliśmy. Dziś jednak spojrzymy w przyszłość. Sam uważnie obserwuję przemiany zachodzące w naszym społeczeństwie, a ostatnio przeczytane książki Stanisława Lema, a zwłaszcza Powrót z gwiazd, który gorąco polecam, natchnęły mnie do próby przewidzenia, jak ideały dżentelmena i damy będą wyglądały za trzy dekady. Może kiedyś wrócimy do tego nagrania i sprawdzimy, czy trafiłem? Zacznijmy od takiego ogólnego ujęcia. Uważam, że nie zapomnimy o ideale dżentelmena czy damy jako ludzi z klasą. Bardzo możliwe jednak, że porzucimy te słowa jako archaizmy. Jednak żyjąc w społeczeństwie zawsze będziemy wysoko cenili cudzą umiejętność zgodnego współżycia w grupie, co ładnie możemy nazwać byciem człowiekiem z klasą. Niezależnie od nazwy, ludzie okazujący innym szacunek, a przy tym będący godnymi zaufania, będą doceniani, tak samo jak dzisiaj. Na pewno ciekawi Cię, co się stanie z relacjami damsko-męskimi. Patrząc na dzisiejsze tendencje, obstawiam, że będą mocno ujednolicone. Przewiduję niemal brak szarmanckich gestów. Tak jak dziś z niechęcią patrzymy na całowanie dłoni, za trzydzieści lat raczej nieobecne będzie przepuszczanie w drzwiach, zwalnianie miejsca czy inne oferty pomocy ze względu na płeć. Mogą się zachować w bliższych relacjach, ale wobec obcych czy dalszych znajomych lepiej będzie tego nie proponować, żeby nie narażać się na nieprzyjemne reakcje. Z jednej strony przyczyną będzie chęć budowania równouprawnienia, ale z drugiej będzie to rosnąca nieznajomość dawnych zasad, ponieważ ludzie nie będą wiedzieli, jak wykonywać takie gesty, żeby uniknąć wpadki, po prostu stopniowo będą przechodzili na bezpieczniejsze, równe relacje. Nie będą też nauczeni reagowania na szarmancką uprzejmość, a zaskoczenie w ich odpowiedzi będzie raczej zniechęcało do dalszych prób. Pierwsze znikną przepuszczanie w drzwiach i specjalne przywitania ze względu na płeć. Tak przewiduję.
Dobre maniery jako takie mimo wszystko pozostaną. Część z nich uchowa się w stosunku do osób starszych i przełożonych, czy wyższych w hierarchii. Będą one już opierały się bardziej na wieku i pełnionej funkcji, a nie na płci. Zasady te będą jednak bardziej subtelne. Dotyczyć będą głównie zachowania dystansu, pierwszeństwa i niespoufalania się z takimi osobami. I niekoniecznie mam tu na myśli tykanie się, czyli mówienie sobie po imieniu, bo to prawdopodobnie będzie dużo powszechniejsze niż dziś. Bardziej chodzi o wzajemne traktowanie się z jakimś specjalnym szacunkiem. W pamięci pozostaną natomiast zasady dotyczące pomagania słabszym i potrzebującym. W tym aspekcie nadal stawiać się będzie silny akcent. Niestety pojawią się tu przeszkody w postaci dylematów, czy taka pomoc nie będzie godziła w czyjeś poczucie równości. Na przykład, czy otwierając drzwi osobie z niepełnosprawnością nie podkreśla się jej niepełnosprawności? To może odbierać śmiałość do niesienia pomocy osobom, które o to same nie poproszą. Dzisiejsze czasy aż zachęcają do tego, by pokusić się o przewidywanie, jak ogólnie będą wyglądały nasze relacje międzyludzkie. I przewidywanie to jest podszyte nadzieją, że jednak się nie spełni, bo raczej nie jest pełne optymizmu. Dotychczas obserwowaliśmy tendencję powolnego rozbijania się na coraz mniejsze grupy w ramach rodzin i ograniczania kontaktów towarzyskich, przez to ile mamy atrakcji, których można zaznać indywidualnie w domu. Ostatnio ten trend został tylko przyspieszony przez pandemię. Obecnie trudno wyobrazić sobie scenariusz, w którym odwracamy się od życia indywidualnego i stawiamy na coraz bardziej mm, żywe kontakty w grupie. Jak to będzie wyglądało za trzydzieści lat? Bardzo prawdopodobne, że będziemy musieli zaakceptować, że relacje w sieci są tymi zwyczajnymi. To z kolei utrudni nam komfortowe współżycie z ludźmi w sytuacjach, w których nie możemy kogoś po prostu wyciszyć lub wyłączyć i zignorować. Traktowanie innych jak produkty w supermarkecie już dzisiaj funkcjonuje w serwisach randkowych. Czy tak będą wyglądały przyjaźnie przyszłości? Prawdopodobnie na te relacje też bardzo mocny wpływ będą miały nowe wynalazki technologiczne, ale nie podejmuję się przewidywania tego, bo bardzo trudno jest wyobrazić sobie, z czego będziemy korzystać za trzydzieści lat. Warto tu wspomnieć też o etykiecie biznesowej, bo pomimo upraszczania stosunków towarzyskich, udział w budowaniu wizerunku swojej marki będzie coraz lepiej rozumiany. Wysokie oczekiwania na tym polu wobec pracowników będą standardem. Na przykład umiejętność swobodnego odnalezienia się w kontaktach z klientem lub kontrahentem na żywo będzie bardzo pozytywnie wyróżniała kandydata na tle rzeszy osób mających problemy w tym zakresie.
Spoufalanie się w pracy stanie się pewnie standardem, przynajmniej w zachodnim kręgu kulturowym. Ważna będzie też znajomość bardziej formalnych zasad z pozostałych kręgów, bo relacje międzykontynentalne będą dotyczyły większości firm. Z kolei bardzo negatywnie będzie odbierane specjalne traktowanie poszczególnych osób ze względu na płeć czy pochodzenie. Obecne zasady różnych kultur będą więc coraz częściej wchodziły sobie w drogę i nadchodzące dekady będą musiały przynieść nam szereg reguł pomagających zachować się w skomplikowanych relacjach w najróżniejszych konfiguracjach tożsamościowych. Wysoko będzie postawiona natomiast poprzeczka umiejętnego budowania relacji w internecie. Netykieta, jako część etykiety, stanie się głównym narzędziem zjednywania sobie odbiorców, klientów i kontrahentów. By awansować lub nawet otrzymać propozycję pracy, w której mamy kontakt z innymi ludźmi, konieczne będzie spełnienie wyśrubowanych standardów komunikacji zdalnej, w jakiejkolwiek formie one będą prowadzone w przyszłości. Dress code z kolei nie będzie pełnił ważniejszej roli w sensie ubioru dostosowanego do wymogów jakichś zasad, ale może być bardziej wykorzystywany do budowania spójnej identyfikacji wizualnej albo przez uniformy, albo stroje o konkretnym stopniu formalności lub chociaż kolorze. Przejdźmy do wyglądu. Czy będą dominowały wąsy? Nie sądzę, że w ogóle powinniśmy się zajmować przewidywaniem takich rzeczy. Niemniej możemy przejść do stroju. Męska elegancja może stać się polem szybkich trendów. Nie wrócimy do pełnej klasyki, a raczej będziemy czerpać z niej inspirację z pominięciem wszelkich zasad. Noszenie adidasów do garnituru będzie stonowanym wybiegiem. Wewnątrz tego nurtu pojawią się natomiast sezonowe trendy, czyniące z klasycznej męskiej elegancji styl, który będzie szybko ewoluował, zmuszając chcących podążać tą drogą do częstych zakupów kosztem jakości. Podobnie jak to jest z modą damską. Dobrze uszyty garnitur będzie jeszcze większym luksusem, który zrobi wielkie wrażenie, ale z uwagi na to, że dany krój i tak szybko stanie się niemodny, większość klientów zdecyduje się na tańsze wersje z sieciówek. Najszybciej będą się zmieniały dodatki, choć mogą wyglądać całkiem inaczej niż dziś. Tak jak obecnie muszka wydaje się szczególnie eleganckim akcesorium, w dwa tysiące pięćdziesiątym roku takim będzie krawat. Jak pewnie się zorientowałeś, te przewidywania niekoniecznie są zgodne z moimi pragnieniami, a wynikają po prostu z obserwacji zachodzących już teraz zmian. Ciekaw jestem, czy podobnie sobie to wyobrażasz. Przewidujesz jakąś inną zmianę, a może nie zgadzasz się ze mną w jakimś aspekcie? Napisz koniecznie w komentarzu.
Niemniej niezależnie od tego, czy nam się te zmiany podobają, czy nie, warto się do nich przygotować. I tutaj mam coś, co może Cię zainteresować. Od paru miesięcy pracowałem nad moim drugim kursem online, podnoszącym kompetencje w kontaktach zdalnych. Zwłaszcza w pracy, w kontekście budowania relacji, pozyskiwania współpracy i rozwoju kariery. W szerokim zakresie skupiłem się w nim na kontaktach mailowych, telefonicznych i poprzez wideokonferencje. Znajdziesz w nim nie tylko zasady etykiety biznesowej, ale też praktyczne rady pomagające budować swój wizerunek dzięki tym mediom. Kurs startuje już za parę dni. Zapisz się na newsletter podany w opisie tego filmu, a w pierwszej kolejności dowiesz się o szczegółach. I obserwuj też moje najbliższe materiały. Pierwsi klienci będą mogli skorzystać ze specjalnej oferty. Jestem przekonany, że wiedza zawarta w tym kursie pomoże skutecznie rozwijać się zawodowo. A ja już na tym kończę i my tradycyjnie widzimy się w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!